Stawiane publiczne wątpliwości i zarzuty dotyczące niegospodarności przy wielomilionowych inwestycjach w bydgoskich M W I K potwierdzają się coraz bardziej. Trzeba to wyjaśnić, rozliczyć i ukarać winnych. Tak się niestety nie dzieje, czego przykładem jest funkcjonowanie Rady Nadzorczej M W I K z Krzysztofem Napierajem na czele, znamienitym działaczem Platformy Obywatelskiej. Ale jak pamiętamy jego wystąpienie przed komisją doraźną, to już niczemu się nie dziwimy. Zdziwienie nasze budzi fakt, że postępowania bydgoskiej Platformy Obywatelskiej, która współrządziła z Konstantym Gombrowiczem, a dziś samodzielnie rządzi w Bydgoszczy. Publicznie pytamy się posłów P O, Teresy Piotrowskiej, Pawła Olszewskiego oraz prezydenta Rafała Bruskiego, o co chodzi w tych podejrzanych inwestycjach w M W I K. Kto tak zaciekle i dlaczego chroni prezesa Drzewieckiego? Czy może chodzi o fatalną w kosztach obsługę pożyczki, którą udzielił bank P K O S A, którym kierował wówczas Jan Krzysztof Bielecki, co podnosił również raport Fitch z dnia jedenastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku.